Witajcie drodzy słuchacze w dzisiejszym materiale. Na wstępie znowu nie omieszkam podziękować za tak wielkie zaangażowanie i chęć oglądania materiałów. Jednakże mam jedną prośbę. Moje materiały ogląda pięć procent subskrybentów i dziewięćdziesiąt pięć procent osób niesubskrybujących. Jeżeli podobają wam się moje materiały, to zapraszam do zostawienia subskrypcji. Dzięki temu będziecie na bieżąco i nie przegapicie żadnego mojego podcastu. Przypominam, że odcinki pojawiają się w każdy poniedziałek o godzinie osiemnastej na platformie YouTube oraz Spotify. Oprócz tego możecie również znaleźć shortsy, które w sześćdziesiąt sekund poruszają różne zagadnienia ze świata nadprzyrodzonego. Co więcej, w najbliższy piątek pojawi się bonusowy materiał, na który serdecznie zapraszam o godzinie osiemnastej. Ten film jest z okazji przekroczenia progu tysiąca subskrybentów, za co z całego serca dziękuję. W dzisiejszym materiale chciałbym przedstawić wam historię jednej z najpopularniejszych lalek. Tak, dokładnie, lalek. I nie, nie mówię tutaj o Barbie. Według wielu dokumentacji naocznych świadków ta lalka jest opętana przez demona, a jej popularność przebija niejednego aktora z Hollywood. Mowa tutaj o słynnej Annabelle. Lalce, która posiada swoje trzy filmy, a pojawia się w minimum pięciu produkcjach. Zabawka przedstawiona jako dziewczynka zrobiona z porcelany, ze szramami na twarzy, demonicznymi oczkami i nienawiścią do istnień ludzkich. Jaka prawdziwa historia kryje się za jej istnieniem i czy naprawdę zabawka mogła zabić bądź okaleczyć ludzi? Zadajmy więc sobie pierwsze pytanie. Czy w ogóle lalka bądź zwykły przedmiot ma możliwość bycia opętanym bądź przeklętym? Według wielu kultur i wierzeń tak. Przedmioty mogą zostać opętane bądź być miejscem przebywania duchów lub energii. Nie zawsze złej, może być również ta dobra. Stąd powstały wierzenia w amulety, lalki voodoo czy inne tego typu rzeczy. Najlepszym przykładem są nawiedzone miejsca, które według wierzeń są miejscami odwiedzanymi przez duchy, demony czy ogólnie biorąc zjawiska paranormalne. To właśnie takie rzeczy jak w tym przypadku budynek wiążą ze sobą na przykład straszne historie, które się tam wydarzyły. Czasami te miejsca zostają przeklęte przez osoby, które wcześniej tam żyły albo miały z tym miejscem rzeczą styczność. W filmach i historiach każdy taki przedmiot przeważnie był bliski dla osoby, która następnie zmarła. Przywiązanie do tej rzeczy nie pozwalało jej odejść ze świata ludzi, dlatego podążała, gdziekolwiek przedmiot został zabrany przez żywych. Z kolei przedmioty, na których odprawiano satanistyczne rytuały, były najczęściej przeklęte przez odprawiających, na przykład czarne msze. Jak było w przypadku lalki Annabelle? Czy na niej też odprawiano rytuały? A może była rzeczą, do której ktoś się bardzo przywiązał, a po śmierci nie chciał, żeby ta zabawka trafiła do byle kogo?
Historia lalki Annabelle, a tak naprawdę Raggedy Ann, w tej konkretnej historii zaczęła się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym w Stanach Zjednoczonych. Jednakże jej początek był dużo wcześniej. Postać ta została stworzona przez amerykańskiego pisarza Johnny'ego Gruella w tysiąc dziewięćset piętnastym roku. W tysiąc dziewięćset osiemnastym jego książka o nazwie Raggedy Ann Stories została opublikowana dla najmłodszych. Stworzenie tej postaci i całej historii, która ją otaczała, były skutkiem obserwacji swojej córki Marcelli, która uwielbiała starą szmacianą lalkę wyciągniętą ze strychu rodziców pisarza. Podobno na początku lalka nie miała oczu, nosa ani ust. Przypominam, to był tysiąc dziewięćsetny rok około, kiedy ta lalka została wyciągnięta z szafki. W momencie, gdy John Gruel zniósł ją ze strychu, stwierdził, że domaluje jej twarz. Wtedy na świecie jeszcze nie było jego córki. Urodziła się ona w roku tysiąc dziewięćset drugim. Wtedy autor książki postanowił dać zabawkę z dzieciństwa swojej córce. dwudziestego ósmego maja roku tysiąc dziewięćset piętnastego wniosek patentowy Gruella D cztery siedem siedem osiem dziewięć dotyczący projektu prototypu lalki Raggedy Ann był już w toku, natomiast ostateczne zatwierdzenie przez Urząd Patentowy U S A otrzymał siódmego września tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Był to ten sam miesiąc, w którym jego córka Marcella zmarła w wyniku zakażenia szczepionką. Pochował ją, gdy miała trzynaście lat. Jednak przejdźmy do momentu, gdzie zaczęły się dziać dziwne rzeczy. A był to rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Pewna kobieta dała swojej córce o imieniu Deidre, zwanej również przez niektórych Doną, która była studentką pielęgniarstwa, lalkę Raggedy Ann na jej dwudzieste ósme urodziny. Dlaczego kobiecie, która za chwilę miała skończyć trzydzieści lat, mama podarowała szmacianą lalkę? Nie jest to konkretnie wyjaśnione, jednakże przypuszcza się, że córka od najmłodszych lat bardzo chciała mieć słynną zabawkę dla dzieci. Wtedy jej mama trafiła na Raggedy Ann w second handzie, gdzie postanowiła, że będzie to bardzo dobry upominek dla jej córki, która zawsze o niej marzyła. Co więcej, pragnę dodać, że studentka i ogólnie rodzina, o której tutaj mówimy, nie była osobą wierzącą. Dlaczego to wspominam? Ponieważ jest to ważny aspekt z racji, że większość osób mówi, że tylko osobom wierzącym przytrafiają się takie rzeczy. W tym przypadku, no właśnie, mamy inaczej. Dziewczyna mieszkała wtedy w wynajmowanym mieszkaniu wraz ze swoją przyjaciółką Angie ze studiów. Studentka chodziła spać razem z lalką, którą kładła obok siebie na poduszce, by móc się w nią wtulać. Po pewnym czasie, a mówi się tutaj około trzech miesiącach, kobieta zauważyła, że jej lalka dziwnie się zachowuje. Na początku jej lalka była w zupełnie innym miejscu niż ją zostawiała. Przyjmowała pozę siedzącą i zawsze patrzyła na drzwi do pokoju. Mimo że wielokrotnie była kładzona na komodzie bądź łóżku i patrzyła w ścianę.
Deidre zaczął denerwować fakt, że jej przyjaciółka specjalnie straszy ją, przestawiając szmacianą lalkę. Jednakże za każdym razem, gdy była pytana, czy to ona przypadkiem nie dotykała jej lalki, tamta odpowiadała, że nie. Ten fakt zaczął intrygować dziewczynę. Kolejnymi niewyjaśnionymi sytuacjami było pojawienie się lalki w innych pomieszczeniach w domu oraz małe liściki pozostawione jakby przez dziecko. Na ów karteczkach widniały napisy takie jak Help Us, czyli pomóż nam, oraz Help Lou, czyli pomóż Lou. Co najciekawsze, pergamin, na którym były pozostawione wiadomości, nigdy nie znajdował się w domu i nie był kupowany przez Deidre ani jej przyjaciółkę. Dziewczyna była przerażona, a wraz z nią jej przyjaciółka. Najpierw sprawdzały, czy nikt ze znajomych nie ma dostępu do ich mieszkania. Potem pytały się właścicieli, czy to oni nie robią im psikusa, przestawiając lalkę. Jednak zawsze odpowiedź była ta sama. Nie. Wtedy właścicielka zaczęła zabierać ją na śniadania, by bacznie obserwować lalkę, jednak to, co zobaczyła, wystraszyło ją na śmierć. A co najciekawsze, jeszcze bardziej ją zaciekawiło. W trakcie śniadania Deidre zauważyła, że ręce lalki unoszą się nad stołem w momencie, gdy na nią spojrzała. Zafascynowana tym, co się stało, zaczęła uważać, że rzeczy, które dzieją się z lalką, są nadprzyrodzone. Wtedy zadzwoniła i umówiła się z osobą, która mogła odprawić seans spirytystyczny, by dowiedzieć się, czy rzeczywiście znajduje się jakiś duch w lalce. Wtedy do mieszkania przez nią wynajmowanego przyjechało medium, które po chwili seansu stwierdziło, że w lalce jest duch dziewczynki mającej siedem lat, a jej imię to Annabelle Higgins. Dzięki tym informacjom dziewczyny zaczęły przeprowadzać dochodzenie, dzięki któremu dowiedziały się trochę więcej na temat tego, kim była dziewczynka. Annabelle rzeczywiście istniała i była małą dziewczynką, która mieszkała na posesji przed wybudowaniem apartamentów. Miała zaledwie siedem lat, kiedy jej martwe ciało znaleziono na polu, na którym obecnie stoi kompleks, w którym dziewczyny wynajmowały mieszkanie. Co więcej, podczas seansu podobno duch małej dziewczynki przekazał medium, że czuje się bardzo komfortowo z Deidrą i Angie i chciałaby zostać z nimi i być kochaną i traktowaną, tak jak pacjenci, którymi dziewczyny się opiekowały jako pielęgniarki. Czując współczucie dla Annabelle i jej historii, Deidre, zwana też Doną, wraz z przyjaciółką dały jej pozwolenie na pozostanie z nimi. Wkrótce miały się jednak przekonać, że Annabelle nie była tym, czym się wydawała. To nie był zwykły przypadek i zdecydowanie nie była to zwykła lalka.
Po około miesiącu od spotkania z medium, przyjaciółki zauważyły, że w mieszkaniu zaczęły dziać się dziwne rzeczy. Nocami słyszały pukanie, co najciekawsze, zawsze potrójne, dochodzące ze ścian, drzwi czy też podłogi. W pokoju, gdzie przebywała lalka, temperatura była zawsze mniejsza niż w pozostałej części mieszkania, przeważnie o około pięć siedem stopni Celsjusza. Dziewczyny również zaczęły słyszeć głosy, których nie potrafiły wyjaśnić w żaden sposób. Pewnej nocy, gdy dziewczyny skończyły swoje zmiany w tym samym czasie, wróciły razem do domu. Po otwarciu drzwi wejściowych zorientowały się, że w holu stoi Annabelle i wygląda, jakby czekała na ich powrót. Pragnę przypomnieć, że jest to szmaciana lalka, która nie ma możliwości stać z powodu jej nóżek, nie posiadających żadnego podparcia. Wtedy postanowiły wziąć lalkę i spróbować samemu ją ustawić w takiej samej pozycji, jak stała. Jednakże ilekroć próbowały, nie było możliwości, by przywrócić jej tę samą pozę, którą widziały. Gdy dziewczyny opowiedziały, co takiego dzieje się w ich domu narzeczonemu Angie, chłopak o imieniu Lou powiedział, że powinny wywalić tę lalkę, a najlepiej spalić ją, żeby nikt nie miał do niej dostępu. Co najgorsze, chłopak powiedział to tuż przy siedzącej obok Annabelle. Od tamtej pory Lou zaczął mieszkać z dziewczynami, żeby samemu przekonać się, co takiego się dzieje i sprawdzać na bieżąco, czy nie zagraża im żadne niebezpieczeństwo. Pamiętacie liściki, które lalka zostawiała, gdzie było napisane Help Lou, czyli pomóżcie Lou? Kartka nie myliła się. Pewnej nocy Lou obudził się z głębokiego snu i cały zestresowany. Po raz kolejny miał powtarzający się zły sen, który nie pozwolił mu spać. Tylko tym razem wydawało mu się, że jest coś innego w tym przebudzeniu. Wyglądało to, jakby się obudził, ale nie mógł się ruszyć, ponieważ był sparaliżowany. Rozejrzał się po pokoju, ale nie mógł dostrzec niczego niezwykłego. I wtedy stało się to. Patrząc w kierunku swoich stóp, zobaczył lalkę Annabelle. Ta zaczęła powoli przesuwać się po jego nodze, czołgała się po jego klatce piersiowej, a następnie zatrzymała się tuż nad jego twarzą. W ciągu kilku sekund lalka zaczęła go dusić. Sparaliżowany i próbujący złapać oddech Lou na granicy uduszenia stracił przytomność. Na drugi dzień obudził się pewny, że to nie był sen, a wydarzenie było naprawdę. Utwierdzały go w tym ślady na szyi, które wyglądały jak drobne siniaki. Chłopak był zdeterminowany, by pozbyć się tej lalki i ducha, który ją opętał. Jednakże miał on jeszcze jedno przerażające doświadczenie z lalką Annabelle, która ewidentnie nie przepadała za mężczyzną, który chciał ją spalić.
Przygotowując się do wspólnej podróży, Lou i Angie samotnie czytali mapy. Mieszkanie wydawało się niesamowicie ciche, co było jednak normalne, gdyż w wieczornych godzinach mało samochodów kursowało pod oknami budynku, w którym mieszkanie było usytuowane. Nagle szelest dochodzący z pokoju Dony wzbudził obawy, że ktoś prawdopodobnie włamał się do mieszkania. Chłopak postanowił dowiedzieć się, kto lub co to było. Udał się po cichu pod drzwi sypialni Dony i nasłuchiwał zza drzwi odgłosów, które z niej dobiegały. Gdy wszystko ucichło, mężczyzna pewnym krokiem wszedł do pomieszczenia i zapalił światło. Lou przeszukał pokój w poszukiwaniu śladów, które wskazywałyby, że ktoś się włamał do domu. Jednakże nie było niczego, co by na to wskazywało. Gdy jednak zbliżył się do lalki, odniósł wyraźne wrażenie, że ktoś lub coś za nim stoi. Odwracając się szybko i będąc gotowym do wymierzenia ciosów napastnika, zdał sobie sprawę, że nikogo tam nie ma. Jednakże w tym momencie, w mgnieniu oka złapał się za klatkę piersiową i z przeraźliwym krzykiem usiadł na łóżko, widząc, jak na jego koszuli pojawiały się ślady krwi. Wtedy szybko przybiegła Angie i pomogła mu rozpiąć koszulę. Na jego klatce piersiowej przerażeni zobaczyli coś, co wyglądało na siedem wyraźnych śladów pazurów, trzy pionowe i cztery poziome. Co najciekawsze, wszystkie były gorące i wyglądały jak oparzenia. Nie pojechali do szpitala ani nie wzywali żadnej karetki, gdyż Angie powiedziała, że sama sobie da z tym radę, z racji, że jest pielęgniarką. Zadrapania w połowie zagoiły się już pod koniec drugiego dnia, jednakże i tak musieli zmieniać opatrunki, gdyż z rany sączyła się krew. Po tych wydarzeniach pewnego dnia dziewczyny odkryły, że na rękach i klatce piersiowej lalki są widoczne ślady krwi. Krew, co najciekawsze, była świeża i jeszcze ciepła. To zdarzenie zadecydowało, że domowniczki postanowiły wezwać pomoc. Z racji, że obie były osobami niewierzącymi, niezbyt wiedziały, gdzie się z tym udać. Finalnie poszły do kościoła, który był najbliżej, i opowiedziały księdzu o sytuacjach, które miały miejsce w ich wynajmowanym mieszkaniu. Jednakże z racji, że kobiety były niewierzące, odesłał je do świeckich specjalistów, którzy zajmowali się paranormalnymi rzeczami. Mowa tutaj o Edzie i Lorraine Warren, którzy jako demonolodzy mogli pomóc prześladowanym studentkom. Małżeństwo w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim założyło N E S P R, znane jako New England Society for Psychic Research, które ma pomagać ludziom z duchami i rzeczami nadprzyrodzonymi, których nauka nie może wytłumaczyć. To właśnie to towarzystwo pomogło przy ponad dziesięciu tysiącach sytuacji z rzeczami nadprzyrodzonymi. Trzeba jednak dodać, że nie zawsze były to sytuacje, gdzie rzeczywiście były to rzeczy nadprzyrodzone. Co więcej, czasami ich zaangażowanie powodowało jeszcze większe komplikacje i nieprzyjemne sytuacje, tak jak w przypadku rodziny Perronów i chwilowego opętana Caroline Perron. Jednakże w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku to właśnie oni byli najpopularniejszymi osobami, które pomagały w sytuacjach nadprzyrodzonych. Dlatego dziewczyny zadzwoniły po ich pomoc, gdyż była to ostatnia deska ratunku.
To właśnie wtedy, czyli w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym, czyli rok po tym jak studentka pielęgniarstwa otrzymała prezent od mamy na swoje dwudzieste ósme urodziny, sprawa ze szmacianą lalką była główną rzeczą, którą Warrenowie się zajęli. Po wprowadzeniu Warrenów w to, co się działo i jak sytuacja tak naprawdę wyglądała, byli oni przerażeni, że dziewczyny traktowały lalkę jak prawdziwą osobę. Ubierały ją w ubranka dla dzieci, nakładały jej biżuterię i tym podobne. Z wiedzą, którą posiadali świeccy demonolodzy, wiedzieli, że to coś, co poddaje się za dziewczynkę Annabelle, to zwykłe kłamstwo, a sprawa jest o wiele bardziej złożona. Według Warrenów w wywiadzie, który przeprowadzili wiele lat po tym dochodzeniu, Ed wyjaśnił, że według tego, co wiemy na temat Boga, on nie pozwala, by mała dziewczynka prześladowała ludzi. W tym przypadku jest to byt, który podaje się za niewinne dziecko, by stworzyć więź i sympatię z dziewczynami, która pozwoli doprowadzić do jeszcze straszniejszych rzeczy. Przykładowo doprowadzić do skuszenia studentek, by odprawiały rytuały, bądź doprowadzić do zabawy, która pozwoliłaby opętać jedną z nich. To właśnie wtedy małżeństwo stwierdziło, że trzeba odprawić egzorcyzmy, które mogą pozwolić pozbyć się demona. Co trzeba dodać? W tamtym czasie Ed Warren był jedyną osobą świecką, której Kościół katolicki pozwolił na odprawianie egzorcyzmów. Jednakże stwierdzili, że w przypadku tego demona trzeba będzie poprosić o kapłana. Wtedy zapytali się ojca Cooka o odprawienie egzorcyzmów. Choć czuł się niekomfortowo w roli egzorcysty, zgodził się przeprowadzić siedmiostronnicowy rytuał egzorcyzmów, doktrynę, którą odprawił w całym mieszkaniu. Wtedy Warrenowie byli pewni, że istota nie będzie już tam przebywać, a studenci są bezpieczni. Na prośbę dziewcząt zgodzili się zabrać szmacianą lalkę ze sobą do domu. Wyjeżdżając, Ed umieścił lalkę na tylnym siedzeniu i zgodził się, że nie pojedzie międzystanową w przypadku, gdyby nieludzki duch nadal przebywał z lalką. Co najciekawsze, Ed nie pomylił się co do możliwości bytu. Tego dnia, gdy małżeństwo wracało samochodem do domu wraz z lalką siedzącą na tylnym siedzeniu, napotkały ich problemy, które nigdy się nie pojawiały. Na każdym niebezpiecznym zakręcie samochód skręcał i stawał w miejscu, powodując awarię wspomagania kierownicy i hamulców. Wielokrotnie samochód był bliski kolizji. Wtedy Ed sięgnął na tylne siedzenie do swojej czarnej torby, wyjął fiolkę z wodą święconą i oblał nią lalkę, czyniąc nad nią znak krzyża. Większość rzeczy ustała, gdy świeccy demonolodzy pokropili lalkę wodą święconą. Jednakże pomogło to tylko na chwilę. Dziwny zbieg okoliczności, że właśnie w tym momencie zdarzyła się taka sytuacja. Warrenowie odłożyli lalkę do biura Eda, jednak gdy po chwili wrócili, by zmienić jej miejsce, zobaczyli, że szmaciana lalka lewituje nad jego biurkiem, gdzie po chwili opadła bezwładnie, by następnie znów się unieść. Pewnego razu małżeństwo spotkało się z zaprzyjaźnionym księdzem rodziny Jasonem Bradfordem, który chciał pokazać samochód, który ostatnio kupił.
Kapłan zapytał się, czy może zobaczyć tą słynną lalkę. Wtedy poszli do miejsca, gdzie Annabelle była trzymana. Duchowny spojrzał na nią, podniósł ją i zwrócił się do niej tymi słowami.
Jesteś tylko szmacianą lalką, Annabelle. Nie możesz nikogo skrzywdzić.
Po czym dodał
Bóg jest potężniejszy niż diabeł.
i rzucił nią z powrotem na krzesło, z którego podniósł lalkę. Wtedy Ed podbiegł do księdza i powiedział, że to jedyna rzecz, której lepiej nie mówić. Po tym spotkaniu młody ksiądz wracał do siebie na plebanię, jednakże nie dotarł do niej. W trakcie podróży wydarzył się poważny wypadek. Jak opowiadał potem Ed Warren w wywiadzie, połowa jego samochodu była odcięta i zmiażdżona przez ciągnik siodłowy z naczepą. Ten wypadek powinien go zabić, jednak on przeżył. Ostatnią rzeczą, jaką pamięta kapłan, to obraz lalki. Annabelle. Kolejna sytuacja wydarzyła się, kiedy detektyw od zabójstw przyjechał do Warrenów, by zobaczyć lalkę, która była odpowiedzialna za poprzednie zdarzenie. W trakcie, gdy w pomieszczeniu, gdzie znajdowała się lalka, nie było Eda, funkcjonariusz wyjął lalkę z pudełka, które specjalnie było dla niej zrobione, i wziął ją na ręce. Wtedy zdarzyło się coś, o czym później funkcjonariusz nie chciał rozmawiać. Szybko odłożył lalkę na miejsce i przestraszony wybiegł z domu. Co najciekawsze, nie chciał potem wracać i stwierdził, że sprawa została zamknięta. Warrenowie gromadzili wszystkie rzeczy, które mogły mieć demoniczne powiązania w swoim muzeum okultyzmu. To właśnie tam trafiła również Annabelle. Co więcej, raz w tygodniu przyjeżdża tam ksiądz, który błogosławi wszystko za pomocą kadzidła i wody święconej. Największą uwagę zawsze poświęca się lalce, gdyż jest uważana za najniebezpieczniejszą rzecz, jaka się tam znajduje. I tutaj chwila dygresji, gdyż jeżeli to są tak bardzo niebezpieczne rzeczy, dlaczego są tam zapraszani ludzie? Dlaczego mogą obcować z tym, patrzeć na to i być dosłownie parę centymetrów od rzeczy, która jest opętana bądź niebezpieczna? To pytanie zostawiam wam. Zapytacie się pewnie, dlaczego tego nie zniszczyli i wszystkie rzeczy dalej są tam gromadzone. A to dlatego, że nie chcieli, by z tych rzeczy wydostały się demony, bądź zła energia, która jest przywiązana do tych rzeczy. Muzea są ogólnodostępne, w przypadku i tego obiektu jest tak samo. Mogą je odwiedzić wszyscy i właśnie tak doszło do jednego z najstraszniejszych wypadków, które miało miejsce w przypadku dwójki uczniów z liceum. Jeden z uczniów, po usłyszeniu historii od Eda Warrena na temat zadrapań i sytuacji, jakie miały miejsca z tą lalką, podszedł do pojemnika, w którym lalka jest trzymana, i zaczął pukać w szkiełko, wyśmiewając lalkę, że jeśli może podrapać ludzi, to i on chce zostać podrapany, w celu udowodnienia, że rzeczywiście coś potrafi. Całą akcję widział Ed, który podszedł do chłopaka i powiedział mu,
Synu, musisz wyjść.
po czym wyprowadził ich z budynku. Nastolatkowie wsiedli na motocykl i odjechali oburzeni. Po trzech godzinach obok posesji małżeństwa przejechała policja i karetka na sygnale. Potem można było się dowiedzieć, że zginął chłopak, a jego dziewczyna, opowiadając o zdarzeniu, była cała roztrzęsiona.
Na policji zeznała, że jechali motorem i wyśmiewali lalkę, że są to mity i tylko głupi w nie uwierzy, a całość jest zrobiona pod biznes. Po chwili stracili kontrolę nad motorem i uderzyli w drzewo przy drodze. Chłopak zginął na miejscu z powodu urazu czaszki spowodowanego uderzeniem głowy w pień drzewa. Jego dziewczyna na szczęście przeżyła i wylądowała w rowie przy drodze. Jednakże hospitalizowała się przez kolejny rok. Kolejne dziwne zdarzenie, które miało miejsce po spotkaniu i wyśmianiu lalki. Warrenowie mówili, że nigdy nie powinno się rzucać wyzwania diabłu, ponieważ człowiek jest o wiele słabszy od szatana. W tym przypadku możliwe, że zostało to potwierdzone. Jednakże trzeba sobie zadać pytanie, czy rzeczywiście te sytuacje z lalką są prawdziwe, czy też nie? Co najdziwniejsze, pielęgniarki, które posiadały Annabelle na początku, nigdy nie chciały zostać nagrane, by zeznać, że tak było naprawdę. Podejrzane? No trochę tak. Czy to wywołane jest tym, że mają traumę po sytuacjach, które im się przydarzyły? Czy może najzwyczajniej w świecie do czegoś takiego nie doszło? Jednak co wtedy z tymi wszystkimi innymi sytuacjami, które ludzie potwierdzają? A świadków jest około piętnastu. To pytanie zostawiam już wam do przemyślenia. A my słyszymy się w najbliższy piątek o godzinie osiemnastej.